Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Kasior, witam was w drugim odcinku z Cube Worlda. Lecimy teraz sobie szukać śnieżnego biomu, bo już zauważyłem, że... Czy sprawdziłem na stronce, że to jedzonko, ten white chocolate, jest dla Snow Ridera, czy coś takiego. Dla takiego biegacza po prostu. Zobaczycie, taka kura na dwóch nogach. Co to było? Wow. Gin. Dzięki, chłopaki, za pomoc. To jakiś las jest. Zobaczyłem, że na tym seedzie, bo zmieniłem mapkę jakby co. Czy chwilowo, czy nie chwilowo, zobaczymy. Sprawdziłem seeda, na jakiej mapie jest śnieg i gdzie. Napisali, że na tym seedzie właśnie na południu. Zbiegniemy na północ. Boże, na południe, co ja gadam. Mam nadzieję, że mnie nie oszukali. Wikipedia kłamie, czy nie? Okej. Dobra, lecimy dalej. O, koniki. Też sobie je zabijemy, czemu? Wow, mocny jakiś. Ladży, ladży, ladży. Wow, bardzo mocny. Szybko, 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 szybko. Dobra, nie, on jest za mocny. Padnę na 100%. Nie. Nie, nie goń mnie. Chcę zabić koniki. Chcę tylko zabić te bezbronne koniki, no. O, może oni mi pomogą. Oni mi nie pomogą, dobra, zabij mnie. Masz, może ci mu pomóc. No właśnie. Dobra. Tam. Czy nie tam? Zabiliśmy trzech. Okej. Pieniążki, pieniążki, pieniążki. Ale gdzie to miejsce było z koniami? Dobra, nieważne, lecimy. Uuu, do jaskini wejdę. O, to może ciekawie. F klikamy, żeby latarkę włączyć. Aha, nie, to też wiedziałem. Jakiegoś scrolla dostaliśmy. Nie, nic nie ma. Pusto. Co za scroll? Tutaj. Dla maga. No to lecimy dalej. A czo?
Chyba mnie oszukali, chyba że to bardzo daleko jest. Ale aż tak daleko, by coś było. Są dobre orki. Idziemy do krówek. Uuu, jaka polana. Dobra, krówki, chodźcie tu. Dawaj, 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 dawaj. Jest, spadła. Dobra, squirrel. Zabijemy czy nie? Strzelaj, kasior, strzelaj. O, jak to zasuwa. Zabij. Dobra, padła. Wiewióra. To chyba nie jest biom śnieżny. Nie. Śnieg wygląda serio jak śnieg, a nie jak przymrozki. Dobra, lecimy dalej. To jest do zabicia, czy nie? O, to jest do zabicia. Słabiutkie to. No. To były kile. Kliknij się. Okej. Coś ciekawego tu. Zbroja dla Jojo i to dla Warriora. Ej, nic dla nas. A tam jeszcze coś było. O, dla nas. Amulet. Trzy kwiatuszki. Lecimy dalej. Opsa. Mówiłem chyba, że się kontrolem wspinamy. Chyba, że nie mówiłem. Nie wiem. Okej. Mam zamiar jakoś znaleźć ten śnieg, oswoić tego ptaka. Najlepiej jak najszybciej go oswajać. I te ogólnie potworki oswajać jak najprędzej. O, ten jest boss. Zabijmy go może. Wiem, że mu nic nie robię, ale... Co tam? O, jak on zasuwa! Dobra, dużo mu walnąłem, co nie? O, co on robi? Co on robi? Dobra, nie chcę wiedzieć. <laughs> Tędy lecimy. Co nas dalej goni?
Dobra, może ja do was wrócę, jak już znajdę tę zimę. To siemaneczko. Czy tego zabijemy? Okej, to siemaneczko. Patrzcie, ludzie, bije jakąś wielką lamę i prawie ją zabiłem. Dobra, od tego trzeba uciec? Uhuhu. Sobie pouciekam chwilkę. Czy się ładuje HP? Nie, dobra. Strzelamy, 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 strzelamy. Mało nam bije, więc jest okej. Lecisz, ale spam leci w klawiaturę, znaczy w myszkę. Jest, level up. Coś wypadło. Łuk jakiś lepszy. Ja nie chcę z łuku strzelać, ja wolę kuszę. Co nam tutaj? O, Fire Spirit plus 10. Jak to założyć? Nie umiem. Fuh, to było straszne. <laughs> Zdążyłem. O, dzień dobry. Czy ja mu nic nie biję? Serio? Gin, pasożycie. Nie jesteś potrzebny na tym świecie, co to było? <laughs> Spoko. Dobra, ja do was wrócę, jak już będzie ten zima. Chyba że nie będzie. To do was nie wrócę. <laughs> Nie no, wrócę, jak będzie zima. Yo. I jesteśmy po półgodzinnej wyprawie w biomie zimowym. Jezus Maria. Już myślałem, że nie wiem, jakoś źle biegnę czy coś. Już chciałem wychodzić, a tu nagle biom zimowy. Jest. Gin, gin. Już prawie czwarty level wbiłem. Teraz tylko znaleźć to zwierzątko. Dobra. Tu zamiast Heart Flower to są Ice Flower. Ups. Co to jest? A, króliki też. Okay. Dobra. Coś tam jest? A, to krzaczek, okej. <clears throat> Jezu, moje gardło. <clears throat> Sorki, sorki, sorki. Złe elfy.
Okej. O, ogr. Czekajcie. Coś dostałem. Nie dla nas, nie dla nas. Oczywiście, bo po co dla nas? Jest! SnowRunner. Jest. Dobra, bierzemy teraz jedzonko prawy. Podchodzimy do niego. Jest na czerwono. A. Serio? Cześć. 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 I kocha nas. Dobra, teraz. Ej. Ukośnik. Gdzie on polazł? Ej, wracaj. Set name. Ptaszek. Czekaj, ja twórczy. Nie. Pet name. Name pet. Ptaszek. Jest ptaszek. Dobra, pod X-em zapomniałem wam powiedzieć. Pod X-em mamy takie coś do rozdawania punktów. O, dobra, wolę w to iść. I tutaj mamy pyk. Potem dostaniemy punkt w to i potem możemy jeździć na nim. No, czemu nie mogę? X? Czemu to się nie zapisuje? A, dobra, no to tutaj niech się. Pyk, dobra. Lecimy na tego. Dawaj go, dawaj, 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 dawaj. Ale niech on go bije. No jeszcze 11 expa, jest level. Dobra, X, pyk i pyk, R. I R. Jeździmy na ptaszku, tak jest. Dobra, jest osiągnięcie. To było moje po prostu marzenie. No. A więc na tym przyjemnym czymś, na naszym przyjemnym ptaszku śnieżnym kończymy odcineczek. Fajnie się grało. Opłacało się te pół godziny iść. No i siemanko, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Wyczekujcie kolejnych odcinków. Yo, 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 siemanko. Yo, yo, yo.